Chińczycy po raz kolejny odjechali Europie, a w Stuttgarcie, Wolfsburgu czy Monachium kończą się tabletki na bezsenność. Kiedy Mercedes, BMW czy Porsche chwalą się najnowszymi technologiami, które pozwalają naładować się od 10 do 80% w około 20 minut, w Pekinie się z tego po prostu śmieją. Najpierw BYD pokazało technologię ładowania 1000 kW, a teraz Geely, a dokładniej firma Zeekr, pokazała technologię, w której samochód ładuje się z mocą 1300 kW, a ładowanie od 10 do 80% zajmuje 6,5 minuty. Tak, to szybciej niż tankowanie. Kiedy wspomniane BMW czy Mercedes będą miały około połowy pojemności akumulatora, Zeekr dobije do 100%, bo zajmie mu to 12,5 minuty. Eksperci motoryzacji już wiedzą, że w tej chwili rywalizacja nie toczy się między Europą a Chinami, a właśnie między BYD, Geely a innymi chińskimi koncernami motoryzacyjnymi. I choć to jest przykre, to trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć, jeśli Europa nie weźmie się naprawdę za elektryczną motoryzację, to po prostu przegramy. I to nie Chińczycy będą winni, ale my sami.